Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek. Ja, ja jeszcze słyszałem takie pojęcie tutaj, łaska picia, łaska nie picia. Nie? Że, yy, ja po prostu miałem, miałem kiedyś taki okres w tej wspólnocie, że yy, jak się napiłem, to, to było mi po prostu lżej tam. Tam potrafiłem przyjść na meeting. No dobrze, no napiłem się, ale no, ale napiję się znowu i znowu będzie fajnie, nie? Ale niestety to, to nawet to się sko- skończyło i, i zostało już teraz tylko coś takiego, że jeśli się napiję, to będzie jeszcze gorzej. Nie? I to już, i ja, i ja już nie mam, nie mam tej łaski niepicia, łaski picia, że, że, że się napiję i, i, i wszystko będzie fajnie. Po prostu to mi się skończyło. I ja, jako Wiesiek alkoholik, ja specjalnie nie mówię anonimowy alkoholik, tylko Wiesiek alkoholik, muszę zrobić wszystko, żeby właśnie nie, nie dopuścić do tych podziałów. A jak, a jak ja to mogę zrobić? Przecież nie kłócąc się, <laughs> nie, nie bijąc, tak jak kiedyś, tylko po prostu e, e, mówiąc o sobie, o tym, o tym co, co przeżyłem. I, I ja wam powiem, mnie się wielokrotnie ludzie, którzy e, robią ten program na Wielkiej Księdze, pytają, a, no a jak tam jest na tych starych, na tych, tych? Ja mówię, słuchaj, trup pada równo po jednej i po drugiej stronie. I tu zapijają, i tu zapijają. To jest bez różnicy, czy ty robisz program, czy nie robisz programu, nie? Czy ty masz sponsora, czy ty nie masz sponsora. Jest to po prostu to, co powiedział tutaj Jurek. Nie? Ja, ja dlatego to powiedziałem w pierwszej części, żeby warsztaty były, żeby wszyscy mogli powiedzieć. Jurek powiedział kapitalną rzecz właśnie. Jest łaska, nie? Jest, jest wielu ludzi, którzy myślą, ach, bo ja nie piję właśnie, bo ja taki mądry jestem, bo ja to zrobiłem, bo ja tam w Zakroczymiu krzyż nosiłem, no nie? Kurczę, no. A to jest po prostu łaska, nie? Bezlitosna łaska. I ja jestem tego przykładem, słuchajcie. Ja, ja zrobiłem program w latach dziewięćdziesiątych z Felkiem. Wróciłem ze Stanów. E, amerykańskie A A mnie zaprosiło, elegancko, wszystko pięknie. I dałem w palnik, no. Dałem w palnik. Pycha mnie przeżarła do szpiku kości, nie? I tak dalej, nie? No i co? I, i teraz zrobiłem program na Wielkiej Księdze, no bo mówię, jak tam, tam to już robiłem, to teraz spróbuję tak. I słuchajcie, i co myślicie, że ja, że ja jestem tym, no, jakiś wolny od zapicia, czy, czy od czegoś? No? Ja przez trzy lata to miałem ciężką depresję, jakby po prostu nie byłem w stanie zdać prawo jazdy na motocykl. Nie?
Po prostu moje, moje myślenie nie, nie skłaniało się do tego, czy się napić, czy nie napić, tylko czy się powiesić po prostu. Bo ja wiedziałem, że już mi picie nic nie da, nic, kompletnie. Tylko się zesram w łóżku, naszczę i po prostu to będzie moje picie, nie? I, i wszystko, co, co i tak nic nie mam, ale co może tam jakoś, jakoś coś mi tam, jeszcze mam gdzie, gdzie mieszkać, ktoś tam ze mną jest, to, to wszystko bym, bym po prostu stracił, nie? Bo już bym ten, no jak tutaj teraz jak, jak nie płacisz trzy miesiące za mieszkanie, od razu masz <laughs> już sprawę eksmisyjną, najpierw z członka spółdzielni, później tego. I ten. I, no i to dla mnie y, nie mam tego, co ja pamiętam, jak wszedłem w latach osiemdziesiątych. Będzie Felek kiedyś zresztą no, był pobity nieraz, e, ale mówi, ja, ja zakasam rękawy i będę walczył o te A A, nie? No, y, to było po prostu niepotrzebne, bo A A się po prostu musi obronić same. Nie? Jeśli coś jest od Boga, no to, to po prostu przetrwa, a jeśli coś jest złe, no to po prostu padnie. I, i moje zdanie też, też jest takie. Ja nie mam zamiaru walczyć tutaj ani o co kto robi tak program, czy tak program, tylko jedyne, co mogę, to robić, żeby nie skłócać, nie skłócać, a wiem, muszę tu przyznać, że po prostu taki byłem, nie? Bo ja jak się zachłysnąłem tym programem na Pendolino przez pierwsze pół roku, to ja myślałem, że ja wreszcie złapałem Pana Boga za ogon, tak? Czy tam za nogi. I, i ten. I oczywiście się włączała ocena i ten, co ja nie wiem, co ja wiem i tego. Dzisiaj wiem, że nic nie wiem, nic kompletnie nie wiem. Cały czas się uczę i, i, i głupi umrę. No. Tak jak, tak jak mówiłem, po prostu życie podsuwa, słuchajcie, takie, takie rozwiązania, takie, takie sytuacje, że no, tak jak tutaj było mówione. Ja jestem, jestem ile? siedemnaście lat z dziewczyną, która w ogóle nie chodzi na żadne meetingi, nie? Która naprawdę ma ciężkie życie i, i ona nie pije, a ja muszę chodzić. To jest dzisiaj mój drugi meeting, słuchajcie, drugi meeting. <clears throat> A ja muszę chodzić, bo dzisiaj e, otwarcie sezonu piłkarskiego. <laughs> Ja się boję, żebym w jakiejś strefie kibica nie wylądował. E, bo moja partnerka oczywiście pracuje do późnych godzin wieczornych. No i koncert ma tutaj mój przyjaciel na Bielanach. Mówi, przyjedź, będzie dużo muzyków, mówi, będzie, <laughs> będzie fajnie, nie?
No, no i ten. Ja, ja nie wiem, wiecie, co mam zrobić. Nie? A, a jestem, a jestem po prostu, no, nie mam, program mi nie dał czegoś takiego. Nie dał mi czegoś takiego, że mogę powiedzieć, ja się nie napiję. Są tacy ludzie, jak moja Madzia, która mówi, ja się nie napiję, no bo ona się nie napije, no bo ona nie chce i tak. A ja po prostu nie wiem. No, ja, ja, ja się budzę rano, albo tam dostanę złe wyniki od lekarza, czy tak jak ostatnio y, zaczęło mi coś tu wokół latać, tak. I teraz dzwonię takiej przyjaciółki okulistki, mówię, słuchaj, Wioleta, coś mi lata, mówię, już chyba umieram. Ona mówi, nic nie rób, mówi ci, minie za parę dni. I rzeczywiście minęło, a ja byłem gotów już szykować sobie ten pogrzeb, ewentualnie się napić. No nie, mówię, jeszcze przed śmiercią się napiję. Jestem po prostu chory, no i godzę się z tym. Inni mają tak, że ich trze- trzeźwienie cieszy i to tak samo, no nieraz. Ja, ja, ja słuchajcie, ja, ja, jak ktoś mówił o jakimś szczęściu, o, o radości, to wstawałem i mówię, no po coś tu przylazł? Wypierdzielaj stąd, jaki taki jesteś zadowolony z życia. No. Po co tutaj smród robisz tylko, tak? I mam ochotę lać, ale, ale no bo ja przychodzę dlatego, bo, bo, bo mi się żyć nie chce, bo mi się pić chce, nie? A tu przychodzi i mówi, och, bo ja, jak mi dobrze, jak mi fajnie, och, och, jejku, jejku. A później się dowiadujesz, żony nie ma, z dziećmi kontaktu nie ma i mu jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. Och, taki jest szczęśliwy. Może jest, bo jest egoistą, ale ja nie oceniam. No to źle zabrzmiało. No ale ja, ja jestem chory, no jestem chorym alkoholikiem. I, i dlatego, słuchajcie, tutaj przychodzę, bo, bo tu jest moje miejsce. Tu jeszcze, jeszcze, jeszcze żaden święty tu nie przyszedł i żaden, żaden zdrowy nie ma już świętych. Już nawet świętej Teresy nie ma, już ją pozbawili świętości, słuchajcie. Najpierw była święta Teresa, teraz już nie ma niestety. Dziękuję bardzo.